Witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu dotyczącym uczuć Waszej osoby względem Was. Do wyboru są dzisiaj trzy grupy. Grupa numer 1, grupa numer 2 i grupa numer 3. Wybierzcie proszę tę talię, która najbardziej Was do siebie przyciąga. Czytanie jest czytaniem ogólnym, więc może nie rezonować ze wszystkimi. Jest to także czytanie bezterminowe, także będzie obowiązywało wtedy, kiedy na nie traficie. I będzie to dosyć szybkie sprawdzenie, także zobaczymy, jak wyglądają aktualnie uczucia Waszej osoby względem Was. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, to zatrzymajcie proszę film i wybierzcie na spokojnie grupę, a ja przechodzę już do grupy numer 1. Ok, grupa numer 1. Jeżeli wybraliście tę talię, to jest Wasze czytanie. Zobaczmy sobie, jakie są aktualne uczucia Waszej osoby względem Was. Co czuje osoba? Grupy numer 1. Jakie są uczucia osoby? Grupy numer 1. Okej, mamy dwójkę kielichów. No, pięknie nam się zaczyna. Jakie są uczucia osoby? Grupy numer 1. Dobra, mamy też siódemkę mieczy i piątkę buław. Okej. No dobrze, słuchajcie, wasza osoba na pewno czuje ogromne połączenie z wami. To nie jest relacja typowa, <laughs> że tak powiem. To nie jest relacja zwyczajna. Wasza osoba po prostu ma do was uczucia. Ma do was uczucia i to silne uczucia i czuje taką więź, takie połączenie, tak jakbyście byli bratnią duszą waszej osoby. I jest coś wyjątkowego między wami, to na pewno. I wasza osoba tak właśnie uważa, tak czuje względem was. Natomiast z jakiegoś powodu te uczucia są ukrywane albo muszą być ukrywane. Być może tutaj widzę też jakiś taki konflikt. Albo może to dotyczyć tego, że no ta relacja, gdyby miała miejsce, gdyby mogła zaistnieć faktycznie, to wiązałaby się z jakimś takim konfliktem zewnętrznym na przykład, czyli może to powiedzmy dotyczyć jakichś kwestii zawodowych, że na przykład znacie się z pracy, no i wtedy ta relacja i związek, tak, który byście tworzyli, no byłby w jakimś stopniu konfliktowy pod kątem no, waszego powiedzmy takiego związania zawodowego, tak, czyli żeby właśnie nie łączyć pracy z kwestiami zawodowymi. Ewentualnie może środowisko nie będzie na przykład przychylnym okiem tutaj patrzyło na tę waszą relację. Także Wasza osoba, jeżeli nie wyjawiła Wam swoich uczuć, to wiedzcie, że one są, że są uczucia względem Was, że Wasza osoba czuje to połączenie z Wami, natomiast nie może go okazywać. Albo jeżeli to robi, to robi to w ukryciu. Tak? To nie jest relacja, która jest tak dostępna, nie jest widoczna, nie jest powiedzmy, ona się musi odbywać w ukryciu, tak? Musicie się ukrywać z tym uczuciem. Ewentualnie wasza osoba tak czuje, że musi się ukrywać z tym uczuciem. Także może nie wiem, może jest tu relacja trójkowa, chociaż na razie jeszcze nie widzę ku temu tutaj innych kart, które mogłyby o tym świadczyć. Natomiast jest też takie prawdopodobieństwo, że z jakiegoś powodu te uczucia muszą być ukrywane. Ok, zobaczmy, jakie są jeszcze uczucia osoby grupy numer 1. Jakie są uczucia osoby grupy numer 1? Ok, mamy siódemkę monet. Jakie są uczucia osoby grupy numer 1? Za dużo kart. Dwójka mieczy. Ok, i odwróceni kochankowie. No dobrze, słuchajcie, grupa numer 1. Ja widzę, że te uczucia względem Was to już się od jakiegoś dłuższego czasu kłębią w tej osobie. To nie jest nic świeżego. To jest coś, co już od jakiegoś dłuższego czasu Wasza osoba czuje względem Was. To są już uczucia, które od jakiegoś dłuższego czasu mają miejsce, tak? To nie jest coś świeżego. Więc najprawdopodobniej to jest osoba, którą znacie dosyć długo, z którą już od jakiegoś czasu się znacie, od jakiegoś czasu macie bądź nie macie tego kontaktu, tak? Bo to tutaj akurat w tym przypadku nie ma specjalnie znaczenia, chociaż ta dwójka mieczy mogłaby wskazywać na dystans między wami, na to, że aktualnie powiedzmy no, ten kontakt jest raczej znikomy, ewentualnie nie ma go wcale, a jeżeli już jest, to jest takie poczucie właśnie dystansu, jakby nie można było sobie pozwolić na to, żeby te uczucia okazywać tak otwarcie. No właśnie i tutaj jest wstrzymana pasja i jest wstrzymana decyzja jakaś. Mam takie poczucie, że wasza osoba nie ośmieli się Wam powiedzieć w najbliższym czasie o swoich uczuciach. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiła, to mam takie poczucie, że tego nie zrobi. Właśnie ze względu na te konflikty, które mogą się pojawić w związku z wyjawieniem tych uczuć. Ewentualnie Po prostu wasza osoba się może też powstrzymywać, tak? Może próbować łapać dystans względem Was, żeby właśnie no, nie okazywać tej pasji, nie okazywać tych uczuć, które już od dawna w sobie ma. Natomiast robi to tylko i wyłącznie ze względu na ten ewentualny konflikt, który jest albo który może powstać, jeśli ona te uczucia względem Was wyjawi. No dobrze, zobaczmy jeszcze. Jakie są uczucia osoby grupy numer 1? I mamy wieżę. Dobra. Jakie są uczucia osoby grupy numer 1? Mamy arcykapłana. Za dużo kart. I mamy króla kielichów. Ok. Mam wrażenie, że jest tutaj jakaś stała relacja w tle, która być może się kończy. Ewentualnie wyjawienie tych uczuć doprowadziłoby do tego właśnie, że ta stała relacja by się zakończyła. Czyli raczej widzę tutaj relacje trójkowe, raczej tutaj widzę relacje trójkowe. Przynajmniej trójkowe, tak? Ale raczej trójkowe. Mam wrażenie, że wasza osoba... Albo wy się z kimś spotykacie, albo wasza osoba się z kimś spotyka. Natomiast mam takie poczucie, że właśnie jest bardzo dużo uczuć w waszej osobie. Ona jest pewna tych uczuć też względem was i być może te uczucia trafiły ją jak grom z jasnego nieba i ona się nie spodziewała absolutnie, że będzie na przykład, nie wiem, że zakocha się kiedyś w kimś jeszcze, że kogoś pokocha, że być może będzie chciała się z kimś związać tak na stałe, w taki długoterminowy sposób. I to mogło waszą osobę zaskoczyć i można powiedzieć delikatnie zwalić z nóg. <laughs> Wy mogliście to zrobić. Natomiast mam takie poczucie, że wasza osoba wie, że wyjawienie tych uczuć mogłoby się wiązać z zakończeniem jakiejś relacji, najprawdopodobniej małżeńskiej nawet, tak? Albo jakiejś takiej właśnie już wieloletniej. Na spodzie mamy szóstkę buław, która mówi o zwycięstwie, o sukcesie, więc wasza osoba ma nadzieję, że to się jednak jakoś dobrze skończy, że będziecie szczęśliwi, że wszystko zakończy się sukcesem. Tak to wygląda. Dobrze, grupa numer 1. Takie czytanie dla Was. Dajcie znać, jak to z Wami zarezonowało. Jestem bardzo ciekawa, czy to jest Wasza historia. Będzie mi miło, jeśli zostawicie komentarz i lajka. I do zobaczenia następnym razem. Hej! No dobrze, grupa numer 2. Jeżeli wybraliście tę talię, to jest Wasze czytanie. Zobaczmy sobie, jakie są aktualne uczucia Waszej osoby względem Was. Jakie są aktualne uczucia?
Dobra, mamy pazia mieczy. Jakie są aktualne uczucia osoby grupy numer 2? Jakie są aktualne uczucia? Mamy świat i mamy ósemkę kielichów. Ok. No dobrze. Grupa numer 2. Jeśli chodzi o uczucia Waszej osoby względem Was, tutaj mam takie poczucie, że coś się domknęło, coś się zakończyło. Jest jakieś odejście, jest jakaś być może przeprowadzka, wyprowadzka, zamknięcie jakiegoś cyklu. I to miało coś wspólnego z tym, że Wasza osoba dowiedziała się czegoś na temat Waszej relacji najprawdopodobniej, co w jakimś stopniu było dla niej olśnieniem, takim objawieniem wręcz, jeśli chodzi o taką jakby zyskaniem zupełnie nowej perspektywy. I dowiedzenie się tego, tak, zyskanie tej wiedzy, nabranie tej nowej perspektywy doprowadziło do tego, że Wasza osoba zamyka cykl. Zamyka cykl i odchodzi od czegoś, od kogoś. Być może od Was, być może od innej relacji, tak? Natomiast jest tutaj odejście. Jest tutaj odejście, jest tutaj pójście w kierunku czegoś lepszego, bo Wasza osoba wie, że może być lepiej i nie ma zamiaru siedzieć w miejscu, w którym to lepiej nie ma miejsca, tak? Czyli Wasza osoba po prostu chce się skierować w stronę czegoś bardziej optymistycznego, czegoś bardziej przyszłościowego, czegoś, co daje więcej szczęścia. Zobaczmy jeszcze, jakie są uczucia Waszej osoby względem Was. Okay. Mamy tutaj Królową Mieczy, mamy czwórkę buław. Za dużo kart. Ok, ósemka pentakli. Ok, po pierwsze, możecie znać Waszą osobę z pracy, ze środowiska zawodowego, współpracować z Waszą osobą. Natomiast ja tutaj widzę takie mocne przemyślenia na temat tego, jak ma wyglądać stabilny związek. I najprawdopodobniej Wasza osoba nie doświadczyła tego, nie mogła tego mieć w miejscu, w którym była, dlatego odchodzi. Natomiast tutaj doszło do bardzo wielu przemyśleń, bardzo wielu takich, powiedziałabym, surowych, właśnie takiego surowego spojrzenia, takiego bez emocji, tylko bardziej na zasadzie takiego myślenia o tym i skupiania się tylko i wyłącznie na tym, co głowa podpowie. Tutaj widzę dużo takiej energii, tak? Czyli takie właśnie bardzo analityczne podejście, na chłodno, bez żadnych jakichś takich tutaj porywów serca, tylko wasza osoba tak na chłodno przeanalizowała sobie miejsce, w którym jest i wie, że to nie jest miejsce, w którym ona zbuduje szczęśliwy związek, taki pełen radości, ekspresji, ekscytacji, ale jednocześnie coś, co będzie trwałe, coś, co będzie stabilne, coś, co daje jej właśnie ten taki tą radość w życiu, ten powód do świętowania. Mam wrażenie, że Wasza osoba odchodzi od czegoś, co było bardzo pozbawione właśnie takich ciepłych emocji. I być może teraz właśnie też zagłębia się w pracę, czy to zawodową, czy po prostu pracę nad sobą, taką samorozwojową, tak? Natomiast widzę tutaj właśnie bardzo dużo przemyśleń, dużo wniosków, dużo takich perspektyw na zasadzie idę tam, gdzie będę szczęśliwa, gdzie będę szczęśliwy i nie będę się zgadzać na byle co. Ja wiem, czego chcę i idę po to i będę pracować nad tym, żeby tam dotrzeć. Po prostu. Dobrze, jakie są uczucia Waszej osoby względem Was? Mamy tutaj rycerza pentakli. Szóstka mieczy. Jakie są uczucia? Okay. Mamy dwójkę kielichów. Okay. No, kochani, Wasza osoba idzie w kierunku partnerstwa, w kierunku relacji romantycznej, tak? Mam takie poczucie, że Wasza osoba wychodzi z innej relacji, ewentualnie z miejsca, w którym jeżeli Wasza osoba nie była w relacji, to mam wrażenie, że ona wcześniej nie zdawała sobie sprawy z tego za bardzo, jak ważne partnerstwo jest dla niej. I teraz ona jest w takim miejscu, w którym już wie, że chce być w związku, że chce być w relacji, że chce założyć szczęśliwą relację, tak? Wejść w takie szczęśliwe partnerstwo i po prostu stopniowo, małymi krokami się tam kieruje. Tak? Aczkolwiek mam takie poczucie, że wasza osoba wychodzi z czegoś, co było trudne. Być może, jeżeli to nie jest relacja, która była trudna, która była no w jakiś sposób konfliktowa nawet dla tej waszej osoby, to mam takie poczucie, że wasza osoba po prostu przepracowuje jakieś rzeczy z przeszłości. I jeśli chodzi o uczucia do was, to mam takie poczucie, że wasza osoba widzi dużo takiego pozytywnej perspektywy, tylko na waszą przyszłość, tak, wspólną. Natomiast tutaj jest potrzeba, no właśnie, wypłynięcia na spokojne wody, zmierzenia się z jakiegoś rodzaju konfliktem. Jeżeli wasza osoba jeszcze nie wyszła z relacji, to najprawdopodobniej dopiero kiedy z niej wyjdzie, będzie w stanie wam coś zaoferować na przykład, tak? Czy w ogóle będzie myślała o tym, żeby coś zaoferować, dopiero wtedy, kiedy wyjdzie z relacji. I wasza osoba porusza się powolutku, tak? To nie jest szybkie tempo. Wasza osoba stawia na jakość, a nie na szybkość.
I chce, żeby to, z czym przyjdzie, było czymś godnym uwagi, czymś wartym uwagi, żeby to Was w jakimś stopniu, można powiedzieć, uspokoiło, jeśli chodzi o intencje Waszej osoby względem Was. Natomiast na pewno jest tutaj partnerstwo, na pewno jest tutaj chęć stworzenia relacji, która będzie oparta właśnie na wzajemnej współpracy, na zrozumieniu, na być może właśnie nawet łączności dusz, tak, połączeniu dusz. I tutaj jeszcze na spodzie mamy Królową Kielichów, która właśnie mówi o tej takiej stabilizacji wewnętrznej. Także Wasza osoba aktualnie bardzo mocno skupia się na sobie, ale to po to, żeby właśnie później przyjść z konkretną jakąś taką właśnie już ofertą, z taką gotowością wewnętrzną do tego, żeby wejść w relację. Także tak to wygląda. Tak. Wasza osoba jest gotowa na to, żeby przynajmniej myśli o tym, że chce być gotowa na relację. Więc jeżeli nie jest, to pracuje nad tym. Także aktualne uczucia są takie, że po prostu pracuje nad sobą. Tak? Tutaj nie widzę za dużo jeszcze takiej akcji w kierunku Was i takich jakichś konkretnych deklaracji i uczuć. Na pewno jest jakieś połączenie i Wasza osoba widzi potencjał w relacji z Wami, w byciu w relacji z Wami, natomiast aktualnie jest bardzo mocno skupiona na sobie i na tym, żeby przepracować rzeczy, żeby przyjść już z jakąś taką konkretną ofertą. Ok, grupa numer 2. To było Wasze czytanie. Dajcie znać, czy to była Wasza historia, jak z Wami to zarezonowało. Będzie mi miło, jeśli zostawicie lajka i komentarz i do zobaczenia następnym razem. Ok, grupa numer 3. Jeżeli wybraliście tę grupę, to jest Wasze czytanie. Sprawdźmy, jakie są aktualne uczucia Waszej osoby względem Was. Ok. Wow. Dobra, mamy asa kielichów, mamy ósemkę kielichów na początek. Jakie są... Oj, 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 za dużo. Jakie są uczucia osoby grupy numer 3? I mamy piątkę pentakli. Ok, grupa numer 3. Wasza osoba jest otwarta na uczucia. I ona... <laughs> To jest bardzo podobna historia, mimo że są inne karty, tak częściowo, bo ósemka kielichów się powtórzyła, mamy tutaj piątkę pentakli. Mam wrażenie, że wasza osoba nie zadowala się byle czym i jeżeli aktualnie jest w jakiejś relacji albo w miejscu, które nie daje jej poczucia takiej po pierwsze, czegoś długoterminowego, tak? Czyli nie ma tej takiej stabilizacji, tej myśli takiej, że to jest na lata, że to jest na wieczność, tak? Na stałe taka relacja, to mam wrażenie, że wasza osoba odchodzi od tego, co nie daje jej tego poczucia, albo miejsca, w którym ona nie była traktowana w taki sposób, w jaki uważa, że zasługuje, żeby być traktowana. Tak? Czyli jeżeli ktoś jej nie doceniał w jakiejś relacji, to wasza osoba odchodzi od tej osoby, odchodzi z tego miejsca, bo wie, że zasługuje na więcej, tak? Wasza osoba chce ofiarować kielich swoich uczuć. Jest gotowa na to.
I nie zadowala się byle czym. Ona wie, co ma do zaoferowania, ale też wie, czego chce. Tutaj widzę taki przekaz. Co jeszcze? Jakie jeszcze są uczucia osoby grupy numer 3? Ewentualnie ktoś mógł odrzucić, może wy odrzuciliście uczucia waszej osoby. I wasza osoba ma takie poczucie właśnie bycia pozostawionym, pozostawioną w chłodzie, w takiej odrzuceniu. Być może wasza osoba wyszła z uczuciami względem was i wy odeszliście i wasza osoba ma takie poczucie braku, biedy, tak? Czegoś, że no nie ma tutaj tego spełnienia. Także tutaj jest taki dodatkowy przekaz. Ok, i jakie są uczucia osoby grupy numer 3? Jakie są aktualne uczucia osoby grupy numer 3? No właśnie, mamy tę piątkę kielichów. Coś tutaj się nie powiodło, że tak powiem, po myśli waszej osoby. Mamy pazia mieczy i mamy dwójkę pentakli. Ok, grupa numer 3. Wasza osoba, tak, czuję, że wasza osoba być może nie względem was, ale kiedyś była w relacji, w której ofiarowała właśnie ten kielich uczuć. Także tutaj wybierzcie tę historię, która jest wasza, tak? No to jest czytanie ogólne, więc też nie będzie to rezonowało ze wszystkimi. Natomiast albo względem was, albo kiedyś w przeszłości wasza osoba ofiarowała komuś kielich swoich uczuć i ta osoba odeszła i zostawiła waszą osobę w takim poczuciu braku, w poczuciu niespełnienia, w poczuciu biedy. I mam wrażenie, że wasza osoba teraz jest jeszcze w takim smutku po tym wszystkim, jeszcze rozpamiętuje te wydarzenia. Natomiast plus jest taki, że wasza osoba ma ochotę zamknąć tamten rozdział, zamknąć to, co miało miejsce do tej pory w przeszłości, jeśli chodzi właśnie o życie uczuciowe, o wychodzenie z uczuciami i złapać harmonię, złapać balans. Dojść do takiej harmonii, jeśli chodzi właśnie o te uczucia, żeby nie zamykać się na uczucia, tylko doprowadzić do tego, że no właśnie będzie mogła być w relacji, żeby przeszłość nie definiowała przyszłości, jeśli chodzi o uczucia. Także tutaj widzę tego typu historię. Jakie są uczucia osoby grupy numer 3? Jakie są uczucia osoby grupy numer 3? Ewentualnie, jeżeli wasza osoba odeszła z relacji, to teraz pracuje nad tym, żeby właśnie wrócić do harmonii, wrócić do balansu, bo tutaj też tego typu energia jest. I mamy też czwórkę mieczy, czyli właśnie uleczanie się. Uleczanie się z tego, co było w przeszłości, tak? Nieważne, czy to wasza osoba zrezygnowała i odeszła z relacji, czy to ktoś zrezygnował, że tak powiem, z tego kielicha, który wasza osoba oferowała. Okej, weźmiemy tę ósemkę mieczy.
Jakie są uczucia? Ok, mamy dwójkę mieczy. No tutaj jest dużo do przepracowania. Wasza osoba jest mocno poblokowana. Ona zdaje sobie sprawę z tego, że ma coś do uleczenia, zdaje sobie sprawę z tego, że są pewne rzeczy, które musi przepracować, natomiast tutaj jest dużo zamknięcia w sobie, dużo izolacji, dużo dystansu, być może słuchania swojej intuicji. Wasza osoba bardzo mocno skupia się teraz na przepracowywaniu tego, co miało miejsce w przeszłości, żeby no właśnie, król kielichów, otworzyć się na uczucia w przyszłości. Czyli tutaj potrzebny jest czas, bo wasza osoba ma świadomość tego, że nadal przeszłość definiuje jej przyszłość pod kątem relacyjnym, czyli nadal przeszłość ma wpływ na to, jak ona patrzy na relację, jak ona się czuje w relacji, jak ona się zachowuje w relacji. Jeżeli faktycznie to ona została odtrącona, to cały czas to rozpamiętuje. Jeżeli ona wyszła z relacji, w której nie czuła się doceniona, to też cały czas o tym pamięta i teraz potrzebuje czasu, żeby się uleczyć, bo jest w klatce, jest zamknięta. Jest zamknięta i to jest taka klatka umysłowa bardziej niż faktyczna klatka, tak? Czyli po prostu tutaj są pewnego rodzaju takie ograniczenia w głowie, które wasza osoba ma i które potrzebuje sobie przepracować, żeby móc się otworzyć na te stabilne, trwałe uczucia. Także tutaj wasza osoba aktualnie, jeśli chodzi o uczucia względem was, powiedziałabym, że jest perspektywa tego, razem z tym królem kielichów, żeby na to uczucia się kiedyś otworzyć. Natomiast teraz tutaj mam wrażenie, że kiedy wasza osoba chce się otworzyć, to zaraz się zamyka, z uwagi na to, co miało miejsce w przeszłości. Także tutaj dużo cierpliwości jest potrzebne względem waszej osoby, żeby ona właśnie mogła się uleczyć z tego, co do tej pory działo się w jej życiu. Ok, grupa numer 3. To był wasz przekaz. Dajcie znać, jak to z wami zarezonowało. Będzie mi miło, jeśli zostawicie lajka i komentarz. I do zobaczenia następnym razem. Hej!